Cześć, witam Was serdecznie na kanale Porady Instruktora Nauki Jazdy. Dzisiaj temat związany z finansami osobistymi. Spróbujemy sobie odpowiedzieć na pytanie, o czym powinien wiedzieć świadomy konsument. W mojej ocenie, słuchajcie, warto być świadomym konsumentem. Aby być świadomym konsumentem, to warto przeczytać 2-3 książki na temat ekonomii umiaru, na temat konsumpcjonizmu, na temat wpływu reklam na człowieka, na nas wszystkich, na poszczególnego obywatela. Jak również warto przeczytać jakąś książkę ogólnie na temat sprzedaży. Jeżeli połączymy, słuchajcie, ze sobą te wszystkie książki, tą wiedzę z tych książek, to spowoduje, że my będziemy świadomym konsumentem. A jeżeli my będziemy świadomym konsumentem, to my będziemy wiedzieli, jak postępować racjonalnie, a jak robić zakupy racjonalne zgodnie z zasadami ekonomii umiaru, a dzięki temu będziemy w stanie w skali jednego roku zaoszczędzić kilka tysięcy złotych. I tutaj to jest po pierwsze, do tego Was namawiam. Te książki są za darmo w bibliotece. Wystarczy tylko pójść i wypożyczyć książki na taki temat, który tutaj przed chwilą powiedziałem. Ale dobra, parę tutaj przytoczę zagrożeń, z jakimi warto się liczyć, z jakimi powinien się liczyć, słuchajcie, konsument. Żeby być, słuchajcie, takim świadomym konsumentem, to jest pierwsza rzecz bardzo ważna, to warto wiedzieć o czymś takim, że jest, słuchajcie, konflikt interesów. Słuchajcie, jest to konflikt interesów między kupującym a sprzedającym. Sprzedający chce nam sprzedać dany artykuł, na przykład spożywczy, konsumpcyjny, za jak najwyższą cenę. Chce tych artykułów sprzedać jak najwięcej, żebyśmy wyszli z tego sklepu i zostawili jak największą sumę pieniędzy. Czyli zobaczcie, że tu jest konflikt interesów. Natomiast w naszym interesie jest kupić dobry produkt, z którego będziemy zadowoleni i żeby jeszcze cena była adekwatna do jakości tego produktu. I wcale to, słuchajcie, nie jest łatwe. Tutaj reklamy psują to wszystko, ponieważ one wypaczają troszeczkę tą rzeczywistość. Pokazują te różne artykuły, jakie to by nie były, różne artykuły konsumpcyjne w lepszym świetle. Głównie zachwalają atrybuty tych dóbr konsumpcyjnych. Na przykład zakupu nowego samochodu. Nie mówi się już, słuchajcie, o minusach, a minusów jest naprawdę dużo. Jeżeli my będziemy, słuchajcie, wiedzieć, będziemy takim właśnie świadomym konsumentem, to będziemy wiedzieć o tym, że jest coś takiego jak to, co wcześniej wspomniałem, czyli Czyli co? <laughs> No i już się zaciąłem. Dobra, słuchajcie, przechodzę dalej do następnego, czyli jeszcze o czym warto pamiętać? O czymś takim, że niezachowane są proporcje wiedzy między konsumentem, tak? Między konsumentem a osoba, która sprzedaje te dobra konsumpcyjne. Zauważcie, że konsument nie jest nigdzie szkolony, nie uczestniczy w żadnych kursach, co jedynie co to może sam przeczytać jakieś książki ogólnie na temat konsumpcji, zagrożeń konsumpcji, zagrożeń reklam. Także tutaj no niestety sami musimy się edukować. A zauważcie, że sprzedawca jest to osoba wykształcona pod tym względem, żeby dobrze sprzedać produkt i skutecznie. Czyli na przykład zobaczcie, jeżeli kupujemy jakieś buty, tak, w sklepie buty, to zauważcie, że ten sprzedawca próbuje nam, może nie wcisnąć, ale próbuje nam sprzedać dodatkowe artykuły związane z tym zakupem. Czyli od razu pasta do butów, tak, jakieś tam wkładki i tak dalej, i tak dalej. O co chodzi? Chodzi o to, żeby ten konsument zostawił jak największą sumę pieniędzy. Bardzo często tak jest, że my ulegamy temu sprzedawcy i kupujemy dobra, jakieś dodatkowe pakiety, których tak naprawdę nie potrzebujemy. Czyli na przykład tu przykładem jest RTV, tak? Kupujemy jakiś telewizor, a ktoś nam proponuje wydłużoną gwarancję, nie? Rzadko kiedy jest tak, żeby faktycznie ten telewizor się popsuł w ciągu tych 4-5 lat, nie? Więc tutaj jakieś, no tych pomysłów jest mnóstwo tutaj, które stosują sprzedawcy, tak? Czyli na przykład sprzedaje nam się jakieś dodatkowe ubezpieczenia. Nie zawsze jest to racjonalne dla nas, tak? Na pewno jest to zyskowne dla tego, kto to sprzedaje. Tutaj trudno się dziwić, każdy chce zarobić, każdy posiada, kto jest przedsiębiorcą, chce zarobić, no i tu też on posiada rodzinę i chce, żeby ten jego interes był zyskowny, ale żeby być takim właśnie świadomym konsumentem, warto o tym wiedzieć, że niezachowane są proporcje wiedzy między konsumentem a osobą, która nam sprzedaje. I jak już to będziemy wiedzieć, no to będziemy wybierać te dobra konsumpcyjne w sposób bardziej racjonalny, przemyślany. Na przykład najprostszą rzeczą jest po prostu, jak idziemy na zakupy, robienie listy zakupów. Bardzo prosta rzecz. Tych różnych pomysłów jest mnóstwo. Mnóstwo jest, słuchajcie, dużo jest artykułów, postów w internecie, które właśnie mówią o takiej świadomej konsumpcji. Warto może zasubskrybować jakieś kanały, które o tym mówią. Mój kanał to jest tak przy okazji, ale te kanały są. Nie chcę tutaj nikogo reklamować. Na pewno znajdziecie. Co jeszcze, słuchajcie? Co jeszcze? Jeszcze tu chciałem powiedzieć troszeczkę właśnie o tym, że może warto zasubskrybować jakieś kanały, które mówią o oszczędzaniu pieniędzy, bo to jest bezpośrednio związane z nadmierną konsumpcją, tak? Jak nie będziemy Typowymi takimi konsumentami, którzy po prostu wierzą na ślepo reklamom i kupują wszystko, co reklamy nam przekazują, no to, bo reklamy, warto pamiętać o tym, następna zasada, że reklamy kreują sztuczne potrzeby. Czyli często my kupujemy coś, co tak naprawdę nam do niczego nie jest potrzebne. My się dajemy, słuchajcie, tutaj tym twórcom reklam pod tym względem, że te reklamy są kolorowe, pod tym względem, że tam są bardzo szczęśliwi ludzie, którzy na przykład po zażyciu jakiejś tabletki, żeby to była tabletka, ale suplementu diety i nagle ta babcia, która ma 70 lat, podskakuje. No to wszystko to jest bajka. My byśmy chcieli, reklamy pokazują często to, co byśmy chcieli, pokazują reklamy nasze marzenia, czyli jeżeli my zakupimy jakiś samochód, to co, na pewno będziemy szczęśliwi i będziemy z tą rodziną szczęśliwie jechać w tych górach? No to nie ma nic wspólnego z tym, tak? Jeżeli ktoś zakupi dobro, na którego nie jest stać, czyli weźmie to na kredyt i tak dalej, to wręcz tutaj bardzo dużo jest zagrożeń i tutaj w żadnym wypadku nie przełoży się to na szczęście całej rodziny. A na reklamy nam cały czas kreują to, że zakupienie pewnych dóbr konsumpcyjnych spowoduje, że my będziemy osobami szczęśliwymi, ale wcale tak nie musi być. Co jeszcze, słuchajcie, o czym chciałem powiedzieć? Czyli warto być takim świadomym konsumentem, warto o tym wiedzieć, że te osoby, które nam sprzedają produkty, są przeszkolonymi osobami, biorą udział w różnych kursach, jak efektywnie sprzedawać. Więc my tutaj naprawdę nie mamy szans, nie zachowane są te proporcje wiedzy. Dlatego nagrywam ten filmik, <laughs> żeby te proporcje troszkę zmniejszyć. O czym jeszcze taki świadomy konsument powinien wiedzieć? Powinien wiedzieć. Myślę, że warto czasami sobie zadać pytanie, czy ja na pewno muszę zmienić na przykład ten samochód na nowszy? Skoro mam pięcioletnie auto, to po co mi nowe auto? Skoro te auto spełnia swoją funkcję, jeździ od punktu A do punktu B, czy na pewno teraz w czasie spowolnienia gospodarczego muszę wziąć kredyt i wziąć samochód nowy? Czy na pewno jest to racjonalny zakup? I tutaj, jeżeli my sobie odpowiemy na to pytanie, to zaraz będziemy znali odpowiedź, że no, możemy jeździć tym, co jeździmy samochodem, tak? Później są różnego rodzaju, słuchajcie, pakiety, które są nam przy okazji, znowu nie chcę użyć tego słowa wciskane, ale jeżeli chcemy na przykład zakupić dany samochód, jest to samochód nowy, to zauważcie, że to powoduje, że my musimy wydać o wiele więcej pieniędzy niż kosztuje ten samochód, ponieważ zakup w ogóle jakiegokolwiek dobra wiąże się z tym, że my będziemy tracić o wiele więcej pieniędzy, niż gdybyśmy tego dobra nie kupili. Jeżeli my jeździmy, przykład, od razu przykład podaję, jeżeli my jeździmy samochodem pięcioletnim, już, no wiadomo, już ma ten samochód 5 czy tam 10 lat, to już tak na niego nie zwracamy uwagi, on tam gdzieś przed domem stoi, a jeżeli, zobaczcie, co się dzieje, nie płacimy już ubezpieczenia autokasko, tak?
Zauważcie, co się dzieje, jeżeli my zakupimy nowy samochód. My zakupimy nowy samochód i zaczyna się cała zabawa. Czyli co? A no to ja muszę teraz wykupić dodatkowe ubezpieczenie autokasko. No bo co będzie, jak mi go ukradną? A co będzie, jak ktoś tam na parkingu gdzieś tam zrobi jakąś wgniotkę? I tak dalej, i tak dalej. Zaczynamy się bać o te dobro konsumpcyjne. Później, co jeszcze? Zaczynamy, słuchajcie, no bo a jak nam ktoś to ukradnie? I zaczyna się monitoring w domu, tak? Jakieś tam bramy. Dodatkowe, słuchajcie, alarmy, które zakładamy do tego samochodu. To, słuchajcie, wszystko są koszty. Później teraz tak, no dobra, przecież dałem 80 tysięcy za samochód, no to przecież on nie będzie pod chmurką stał, nie? Pod blokiem. Muszę kupić garaż i pyk, 30-40 tysięcy się robi, tak? Jeżeli nawet nie to, no to dobra, to muszę nagle wykupić jakiś płatny parking, nie? I robi się znowu 2000 w skali roku. I zobaczcie, ubezpieczenia dodatkowe i tak dalej, i tak dalej. I się robi. Kupiliśmy jakiś samochód nowszy za 50 czy 100 tysięcy złotych, a dodatkowo my rocznie i tak wydamy jeszcze 5 czy 10 czy nawet 20 tysięcy, kiedy kupimy właśnie jeszcze garaż dodatkowy. Więc zobaczcie, jakie to generuje dodatkowe koszty. Wszystko jest ok, jeżeli nas stać na te wszystkie zakupy, ale jeżeli my już samochód wzięliśmy na kredyt, w jakimś leasingu, w jakimś najmie długoterminowym, no i teraz się boimy o to auto i zaczynamy, słuchajcie, jeszcze obciążać ten nasz budżet domowy dodatkowymi kosztami, to naprawdę robi się nieciekawie. A w czasie spowolnienia gospodarczego kupowanie jakichkolwiek artykułów na kredyt wiąże się z dużym ryzykiem, ponieważ w każdej chwili możemy stracić pracę. I o tym chciałem powiedzieć właśnie, że tutaj, jeżeli chodzi o taką świadomość konsumencką, to jest to bardzo szeroki temat. Bardzo szeroki temat i tutaj no, można by przytaczać naprawdę bardzo wiele przykładów, jak nie należy postępować, jak nie należy postępować. Później, co jeszcze? Może warto, żeby być takim świadomym konsumentem, wiedzieć o tym, że to, co nam zachwala sprzedawca, nie zawsze, słuchajcie, jest dla nas dobre, tak? Nie jest zawsze dla nas dobre, że nam ktoś sugeruje, żeby kupić jakiś droższy artykuł. Dlaczego ta osoba tak robi? No dlatego robi, że ona jest rozliczana ze sprzedaży, tak? Z obrotu. Więc jeżeli sprzeda nam artykuł, który nie, jakiś aparat na przykład, czy komórkę, sprzeda nam, rozumiecie, telefon nie za 1000 zł, tylko za 2000, to jeżeli zysk jest marża, tak, w granicach na przykład 10 czy 10%, to już ten sklep nie zarobi 100 zł, tak, na sprzedaży tego artykułu, tylko jeżeli nam sprzeda artykuł za 2000, a narzut jest 10%, no to ona zyska już ten sklep, ten przedsiębiorca zyska 200 zł, tak? Więc tutaj na rękę jest sprzedawcy Polecić nam artykuł droższy. Tak? Polecić nam artykuł droższy. Jeżeli chodzi o samochody, tak samo. Trudno zresztą tym osobom się dziwić. Zauważcie, że taki właściciel komisu samochodowego, żeby na przykład zarobić daną sumę pieniędzy, to łatwiej mu jest sprzedać jedno drogie auto, ponieważ on ma na przykład zysku 10%. Jeżeli on sprzeda, słuchajcie, jeden samochód za 50 tysięcy złotych, tak, drogi samochód za 50 tysięcy złotych, ma narzut zysk 10%, no to on na takiej transakcji zyska 5 tysięcy złotych. A teraz zobaczcie, ile on musi sprzedać samochodów, jeżeli są to tanie samochody. Zauważcie, że tak sprzeda jeden samochód za 50 tysięcy, a tak by musiał sprzedać na przykład 10 samochodów za 5 tysięcy złotych, żeby mieć ten sam zysk 5 tysięcy złotych. I tu już widzimy, no, jak to wszystko działa, tak? Czym się kierują przedsiębiorcy. No i bardzo dobrze, oni mają rodziny, chcą zarobić, to wiadomo, to nie jest nic złego, to jest bardzo dobrze, dobrze, że tak gospodarka działa, że tak funkcjonuje, ale jeżeli my będziemy świadomymi konsumentami, to my będziemy dokonywać lepszych wyborów konsumenckich. Tak to dokładnie tutaj ogólnie może powiem. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten filmik komuś pomógł i zachęcam do czytania książek na temat ekonomii umiaru. Dziękuję za uwagę, zapraszam do subskrypcji, do oglądania kolejnych odcinków. Na razie, cześć.